Witam bardzo serdecznie z tej strony, pan tutaj w luźnym tuningu Astona Martina D B jedenaście Volante w Need for Speed Heat. No i co, no robimy sobie dzisiaj samochodzik, e, tak naprawdę to leje strasznie w grze, więc ja postanowiłem sobie wejść do jaskini tutaj takiej, <laughs> znaczy no nie wiem, czy to jest jaskinia, raczej nie, do takiej tuby wielkiej, e, przez którą się zresztą skacze. E, no i mamy tego Astonka, on jest fioletowy, zapytałem was, czy chcecie jego tuning, no to e, powiedzieliście, że jak najbardziej, także no cóż, krótka reklama i przechodzimy do tuningu. No i też ostatnio tak YouTube troszkę średnio informuje was o tym, że coś wrzucam i w ogóle, więc polecam, żebyście zostawili łapkę w górę, jeśli chcecie dostawać powiadomienia o moich filmach, e, czy tam, nie wiem, odświeżyli subskrypcję, zostawili dzwoneczek, bo może się dziać w ten sposób, że po prostu nie dostajecie powiadomień, a powinniście je dostawać i coś ucina mi zasięg, a tego bym nie chciał.
Eneba kropka com to najtańszy market z grami, doładowaniami, programami, kartami podarunkowymi czy subskrypcjami, starymi oraz nowymi, nawet w przedsprzedaży. Strona zbiera świetne opinie w serwisie Trustpilot, posiada wsparcie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu oraz cotygodniowe ekskluzywne wyprzedaże. Zachęcam do skorzystania z mojego kodu rabatowego, który zawsze zapewni dodatkowe trzy procent zniżki i używając go możecie trochę mi pomóc. Polecam również zgarnąć zniżkę jeden euro za pierwsze wydane dziesięć euro, rejestrując się z mojego linku w opisie.
Ok, więc mamy Astona i on jest w takim pięknym fioletowym kolorze. Bardzo mi się podoba już w tej wersji, którą dostajemy, znaczy się w tym kolorze, bo naprawdę jest śliczny i on najprawdopodobniej wychodzi też w takim kolorze w rzeczywistości. No albo jest taka opcja, że po prostu chcieli do klimatu gry ten kolor dopasować. Mimo wszystko, no piękny samochód, ciekawie brzmi, choć no troszkę tak, znaczy Astonowo, brzmi jak Aston, po prostu jeszcze po przerobieniu to w ogóle jest rewelacja, więc ja nie będę tutaj się rozwodził, tylko wchodzimy w personalizację. Zaczynamy od zawieszenia, które mamy obniżone, więc tutaj nie będziemy już nic robić. No i co? No i co my tutaj możemy zrobić? Od czego zaczniemy? Zaczniemy chyba od nadkola, bo one są takie najbardziej tutaj będą nam mówić o tym, co chcemy dalej z samochodem sobie zrobić. Jednak ten bodykit jest po ukończeniu wyzwań czarnego rynku, więc jego nie możemy wziąć, ale Alchemist i tak bardziej mi się podoba, ponieważ myślę, że będą do niego troszkę inne tutaj zestawy. No i wstępnie to nie wygląda za fajnie, bo to teraz wygląda jak żaba, ale spokojnie, bo myślę, że przednim zderzakiem to zrekompensujemy. Więc mamy Speed Hunters, który daje taki wyraz bardzo taki delikatny, a jednak taki tuningowy, że widać, że to jest taki zderzak tuningowy, przypomina może troszeczkę od B M-ek, może troszkę od Audi. Dalej mamy, to jest właśnie delikatny zderzak od Carbona, który w sumie całkiem prezentuje się nieźle z całą figurą tego samochodu i z jego sylwetką. Oraz Alchemist, który jest również, przywołuje do mnie jakieś inne marki, ale chyba mi się tak bardzo nie podoba. No karbonowy tutaj dodatek, ja bym jednak poleciał, wydaje mi się, w Speed Hunters. I do tego jakaś dokładeczka jeszcze na przód, taka a la Carbon by się przydała. I to by było super. Tylko właśnie może to... Znaczy to jest takie w sumie pasuje do samochodu, nie? Taki, takie całkiem tutaj meczuje. Zobaczymy jednak, jakie mamy progi i do tego sobie dopasujemy ten Splitter, no to karbon tutaj chyba wygrywa, zobaczcie, to są takie proste, karbon jest fajnie wysunięty, swoją drogą kupiło mi tak samo, kupiło, ja tylko kliknąłem X-a i mi kupiło po prostu. No, ładniutki, więc prosty splitter by się przydał tutaj. No i chyba ten karbona po prostu weźmiemy, on będzie taki najbardziej prosty i najbardziej jednak będzie się tutaj... A w ogóle są owiewki, od tego zacznijmy. Są, o super. No teraz które bierzemy? No nie wiem, zobaczymy jaki weźmiemy spoiler, może tak. Sobie dobierzemy owiewkę. Teraz co do nadkoli, no to oczywiście potrzebujemy czegoś troszkę szerszego, ale nie są one zbyt ładne, czyli mamy przód wide fender, a tył no to tak średnio, zobaczcie. No ten tylny jest paskudny, no Speed Huntersowy już jest taki, powiedziałbym, e, ładniusieńki, tylko to jest taki cały bodykit, więc też nie chciałem się w to pchać. Mm, no ten Speed Hunters, no ten karbon może, ale tak on nie wygląda za dobrze. No dobra, spróbujemy z nim i najwyżej sobie go po prostu zdejmiemy, no bo chciałbym mieć szeroki tył. Może jakiś zderzak tu uratuje, co? Dupa, nic nie uratuje. No Alchemist bierzemy, ale to nic nie uratuje tutaj, niestety. Chciałbym bardzo, nie wiem. Spoiler? Spoiler, no nie wiem, no żeby coś to zakryło, bo to jest takie, zobaczcie, tu mamy taki płynny, w sumie nie jest taki opływowy bardzo ten, nie jest takie opływowe to poszerzenie. A gdybyśmy tak w serii chcieli go zrobić, wąsko, bo wąsko w sumie nie wygląda tak źle i może byśmy go zrobili po prostu wąziutko. Nie wiem, no na razie spróbuję na wide, a potem sobie to po prostu najwyżej zmienię, więc tylny zderzak możemy sobie, a w sumie zmieniliśmy, więc już nic nie zrobimy. Jakiś fajny dyfuzor nam się tutaj przyda. Jakiś fajny, fajny to może być, nie wiem, <laughs> fajna to może być kanapka z dżemem, a to może być smaczna nawet. Dobra, zaplątałem się. No te Speed Huntersowe są ładne. I podoba mi się najbardziej ten, bo inne, no ten Alchemist jeszcze jako tako, ale on jest taki ogromny, a te Speed Huntersowe są takie fajnie tutaj <clears throat> ucięte i, i ten, ten dyfuzor nie jest taki przesadzony. A zobaczmy, w ogóle nie możemy nałożyć dachu, no nie? Czy możemy? Możemy nałożyć dach! I ja bym chciał go z dachem, w ogóle napadało mi do środka tam deszczu, ja bym chciał go z dachem. Wiem, że mamy, mam auto w grze, które nie ma dachu, muszę mu nałożyć dach, no ale jakoś mi się tak to podoba. Mm, ogólnie zarobiłem sobie trochę kasy na wyścigach, bo pewnie was to będzie ciekawiło. Tylne światła, no zarąbiście, zmieniamy sobie tylko tą część, a ta zostaje czerwona. Kto to wymyślił w ogóle? Bez sensu. E, dobra, naprzód może tak, z, z przodu sobie zmienimy najpierw. E, albo nie, to dopasujemy do koloru auta. E, i lecimy w spoiler. Teraz tak, spoiler, no to chciałbym jakiś taki specyficzny do tego auta. No ten to jest w ogóle, jakbym miał zaraz latać.
Może bym jednak wziął ten z włókna szklanego, czy tam, nie wiem, czy to jest włókno szklane, czy to jest jakieś tam szkło hartowane, ale jeśli auta mają taki dostępny, to ja lubię sobie go włożyć. Choć do dodatków naszych chyba bardziej pasuje ten Speed Hunters, to ja wezmę sobie Alchemista. On jest po prostu taki specyficzny i jak auto ma taką opcję, to czemu by jej nie wykorzystać. W układzie wydechowym myślę, że również znajdzie się coś ciekawego i myliłem się, ponieważ ten oryginalny jest chyba najładniejszy, ponieważ jest najbardziej tutaj przystosowany do sylwetki z tyłu i sobie go nie zmieniamy. No i teraz te poszerzenia, no one mnie tak trochę bolą, one mi się nie podobają i teraz jak ktoś zobaczy samochód pod koniec, pomyśli sobie, kurde, co on zrobił, no nie? Więc spróbujemy go zrobić na wąsko, zobaczymy, czy na wąsko będzie mi się podobał bardziej i owszem, podoba mi się o wiele bardziej, więc tak go zostawiam, wybaczcie, sorry, taki jest ładniejszy po prostu. A nie robię tutaj kanarców, a teraz co do przedniego zderzaka, to może coś mi się bardziej spodoba? Chyba jednak nie. Ten jest taki, ale on jest znowu taki ogromny, no nie? Chociaż on by był, gdyby tak sobie wziąć Alchemist i nie nakładać tego, tej dokładki naprzód, zobaczmy. Usuń przedmiot, może tak będzie po prostu lepiej. No chyba tak, bo jeszcze sobie tylko porównam z tym Speed Hunters. Ten Speed Hunter jest kurczę ładny, on jest taki niski, taki... No ale ten znowuż pasuje do progu, do tego, że na progu mamy karbon i z tyłu też mamy karbon, więc chciałbym, żeby to był taki jeden. No ale znowu nie wiem, <laughs> no weź się zdecyduj, człowieku, no. Dobra, biorę ten i chyba nawet nie daję sobie żadnej dokładki tutaj na... No, tą dokładkę by się przydało, jak już mamy karbon tam, to tu dajemy, no. No, tylko ona jest taka podwójna, ale no dobra, niech tak zostanie. Co do maski, to możemy sobie zamienić tą z seryjnymi wlotami na taką właśnie alchemistową, albo na taką z ogromnymi wlotami, yy, przez które widać części silnika. Jednak chyba na przykład, chyba mi się najbardziej podoba ta oryginalna, bo ta już jest taka pogmatwana, taka w sumie nic specjalnego, za ładna nie jest. Lecimy w lusterka i lusterek raczej nie zmieniamy, ja lubię zostawać przy klasyce. A teraz myślę, że zanim jeszcze wybierzemy felgi, zobaczymy, jakie mamy dostępne społeczności lakiery. No bo może będzie coś, co akurat przykuje moją uwagę albo mi się spodoba. Tu mamy coś, co bardzo odwzorowuje klimat tego samochodu. Dalej w ogóle, aha, bo to jak mamy tamto malowanko, to możemy nie mieć tych świateł, tak? Tylko mamy ten taki wielki ring na przodzie. A wydaje mi się, że to malowanie pasuje jeszcze bardziej do tego, który ja mam, bo mój jest taki classy, taki prosty, taki zwyczajny. Tu jest takie to ciekawe przejście z chromu na satynę. No okej, zobaczymy, co my tu jeszcze mamy. Gdzieś tam te kolory, no widzę, że wszyscy robią te white body, no ja jednak w white body tym razem nie poszedłem, no nie hejtujcie, proszę, nie wyzywajcie mnie. Mamy też malowanie gdzieś tam brytyjskie z wyścigów. Tutaj jest, widzę, bardzo dużo ktoś musiał włożyć w to malowanie, żeby Pobrało aż sześćset osób. Najwidoczniej, co my tu jeszcze mamy? O, tu widzę, jest ładne malowanko. Bardzo ładne, jednak nie do tego bodykitu. I proszę, ktoś się pobawił w taki wybór kolorów, no nie za bardzo. E, mamy malowanie również z Most Wanted, ale to też nie do naszego bodykitu niestety. No i to Roni miał tego Astonka, dokładnie, Roni, ten, z którym nam troszkę ciężko było. E, musiałem sobie to sprawdzić, ponieważ ja tak naprawdę nie pamiętam, znaczy pamiętam, y, że się z nim ścigałem, ale w ogóle zapominam zawsze, że, czy, znaczy znam imiona postaci, ale z, nie kojarzę ich z samochodami, no tam może Mię, czy Soniego i tak dalej, tych J V, no to może, ale tak naprawdę późniejsze postacie jakoś tak mi się w głowie zacierają i o nich po prostu zapominam. E, tu jest bardzo ładny kolor, śliczny kolor, chciałbym go, tylko te naklejki bym sobie zdjął. No, cudowny jest ten kolor. Dobra, bierzemy to, bo jest, bardzo mi się podoba. E, tylko sobie jeszcze wejdziemy w bibliotekę, nie w bibliotekę, tylko w edytuj winyl. E, dekale i tak z maski usuwamy Cila Live. To jest ciekawe, co mamy nałożone może być. I z boku te też sobie usuwamy, bo mi się zupełnie nie podobają, nie pasują do charakterystyki samochodu. I tu też usuwamy z tyłu, też mamy, ro-, no to może powiedzmy zostać, chociaż rotiform, e, nie jestem pewien, czy będę nakładał rotiformy, jeśli bym chciał, to może. Na górze nic nie ma, z boczku też nie, no kolor jest rewelacyjny, jest przepiękny, w tej grze można robić śliczne kolory akurat. E, jeśli chodzi o, o autka, to naprawdę kolory można rewelacyjne po prostu robić. Ja bym sobie zapisał w ten, po prostu nadpisałbym sobie. E, z naklejkami jedzie szybciej, spersonalizuj pojazd. Pierwszy winyl mój nałożony? No jak to? Przecież... A, może przy, po tej aktualizacji po prostu, przecież nakładałem winyle, więc to trochę bez sensu. E, mogę zmienić widok? Mogę i od razu bym sobie nałożył coś ciekawego. Od razu widzę tą, która mniej więcej pasuje, ale gdzieś tam do figury tego samochodu to będzie ciężko dobrać mi odpowiednią felgę, żeby każdy był zadowolony. W ogóle ta jest taka niebieska od początku i, i ona, no powiedziałbym, że jest tutaj jak, jak ulał, ale nie, no ja bym takiej nie włożył, ja bardziej czarną. O, czarna będzie tu pasować. Tylko chodzi o, o wzór, bo ja tam sobie kolor dobiorę, więc nakładam tego wosenka. O, widzicie, ona się <laughs> zmniejszyła najbardziej, to tego się akurat nie spodziewałem. Ja zapytałem, czy można ją powiększyć, a gra powiedziała, a nie, jeszcze ją zmniejszymy. To samo robimy teraz z drugą, ponieważ tutaj dwie różne to miałyby się z celem. Zresztą zazwyczaj dwie różne wyglądają śmiesznie. Eee, rotiformy. Rotiformy jeszcze są ładne, ale jak mamy takie wąskie auto, to chyba nie będę mu wkładał takiego. A może to? Rzeczywiście ten rotiform jest ciekawy, co? Ja tego widziałem na Golfie, ale może?
I on nawet jest w takim kolorze, żeby od razu do szyby tutaj się dobrał. No, tylko kurczę. No, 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 czekajcie chwilkę. To jeszcze nie jest wszystko powiedziane. Jeszcze może Rotiform wleci naprzód i wtedy sobie tą naklejkę tam zostawimy. To by było bardzo ciekawe. Zobaczmy jeszcze raz tego Rotiforma. To jest ten. Nie, to nie jest ten. To jest ten. No, powiem szczerze, no ja takiej felgi normalnie bym nie wziął. Nie są to one jakieś bardzo w moim guście, ale przelećmy się wokół samochodu i chyba... No nie wiem, może ten chrom sobie zdejmiemy z rantu. O, gdzie polecimy nie w, polecimy w satyn... No... Zmiana koloru? A, że w przejście kolorystyczne, tak? Matowy karbon. Właśnie, lubię te karbonowe, ale nie, no gdzie tu jest... Zmiana koloru to jest chyba mat, bo, bo tak to wygląda, że to... O, matowy, no, matowy. Zmiana koloru to jest mat, no to zarąbiście, dobrze wiedzieć, że to jest zmiana koloru. I troszkę bym mu dał tutaj, powiedzmy, że to będzie ta trójka. Ale czekajcie, bo ja to chciałem satynę przecież. Hmm. Aha, nie ma czegoś takiego, tak? Jest po prostu zmiana koloru i musimy sobie połysk satynowy. O, w tym momencie to pasuje. Przód i tył. I tutaj też, cyk. Satynowy jednolity. Dobra. No i jest lepiej. Jest lepiej. Normalnie bym takiej nie włożył, ale wydaje mi się, że w tym aucie ona się dobrze prezentuje. No i dokończamy nasz tuning. Jak widzicie, naklejka Rotiform już się pojawiła z powrotem. Co do rejestracji, no to damy sobie po prostu tak, nie wiem, D B jedenaście, niech to będzie, albo D-Blue jedenaście, o, to będzie fajne, D-Blue jedenaście. I teraz co do tła tego, no to to z hita pasuje idealnie. Ramki żadnej tutaj raczej nie chcemy, bo żadna tu nie będzie się komponowała z designem samochodu. Co do świateł, to teraz możemy sobie po bailando zrobić i wlecieć w takie coś kolorowego, albo po prostu je przyciemnić i sobie je przyciemnimy, żeby gdzieś tam do tych, gdzieś tam, cały czas mówię gdzieś tam, żeby do tych, no, felg tutaj najbardziej się komponowały. Jeszcze bym tu widział może czarne lusterka ostatecznie, ale te światła z tyłu by super wyglądały czarne, tylko że całe razem z tymi odblaskami, a bez odblasków to tak średnio mi się to podoba. I pójdziemy sobie może zobaczyć, czy oponki jakiejś nie mamy fajnej tutaj. Może byśmy nawet ją naciągnęli, ona by wtedy fajnie wyszła. Hmm. No myślę, że naciąg akurat w tym samochodzie może się całkiem nieźle prezentować, bo niektóre nawet mają seryjnie naciąg z tych samochodów właśnie takich droższych, delikatny, ale mają. I gdzieś to chyba dobrze wygląda w nim, no nie wiem.
Chyba dobrze. Ta felga w ogóle nadaje się do naciągu, także to, to warto wziąć pod uwagę. Zaciski damy sobie... Hmm. Czarne. Czarne zaciski. Te żółte tak nie bardzo. Wilwooda są spoczko. Niebieskie też nie. Astona jeszcze mamy jakie? Mamy jeszcze Astona takie białawe, takie szarawe. No to chyba te białe będą najlepsze. No, te białe będą najlepsze Astona. Nie spodziewałem się, że będzie opcja wyboru czegoś takiego. Mamy nacinane e, tarcze, więc to zostawiamy. Mm. I Astonka znowu. Nie wiem, czemu się tak rozmywa, to nie wygląda ładnie. Dobrze, w ogóle nałożylibyśmy mu air ride, to by wtedy wyglądał jeszcze lepiej. I tak naprawdę z wizualnych zmian, co możemy zrobić w tym miejscu, to już jest wszystko, co ja bym chciał dla tego samochodu. W takim też wypadku przechodzimy sobie do efektów. W efektach kolor nitro byśmy zaimplementowali, myślę, niebieski, ale nie chcemy, bo to nic ciekawego. Strzałów też nic ciekawego, a tu mamy tylko trzy kolory, więc tak w sumie to nie za bardzo. Neon, jaki mogę mu dołożyć tutaj, to byłby najprawdopodobniej purpurowy albo fioletowy, turkusowy ostatecznie, ale też nie chcę. I pneumatykę, zobaczcie, jak pięknie siada. O tak. Wydam te piętnaście koła, ale siądzie ślicznie. Na tym mi zależy. W ogóle zobaczcie sobie, jak fajnie siedzi w kryjówce, bo to jest piękne, zanim sobie go odpalimy, on tak będzie siedział. Klaksonów nie przeglądam. I teraz co do zawiechy, to myślę, że odrobinkę można by mu pochylić koła. Czy w ogóle to się spasuje? Chyba raczej nie. Nie spasuje się i wydaje mi się, że no nie wiem, tak, bo żebyśmy dali do, do połowy, a to będzie taka pokraka, a tak to, tak to wygląda ładnie, w miarę schludnie, więc wydaje mi się, że niech zostanie, niech zostanie prosto. Nie, to jest Aston Martin, jego aż tak nie przerabiamy. Cóż, no spotykamy się już poza kryjówką, zobaczymy, jak się prezentuje na zewnątrz.
Okej, no więc tak autko wygląda w dzień i myślę, że robi fenomenalne wrażenie. Naprawdę nie spodziewałem się, że tuning tego samochodu, mimo braku white body, no będzie tak udany. Zobaczcie, no moim zdaniem prezentuje się on świetnie. Tu próbuję tak, żebym na kamerkę nie wchodził. Super jest, naprawdę. Jest taki ostry, ale jednak ma bardzo ładne linie. Gdzieś te kolorki są takie śliczne. Dużo używam słówka, słówka gdzieś i muszę się tego oduczyć. Naprawdę wszystko, co przed sobą prezentuję, sprawia mi przyjemność. No, ten tył może nie jest taki rewelacyjny, troszkę bym go pozmieniał, ale nie miałem za dużo wyboru, żeby zrobić go lepiej. Eee, już taki jest po prostu i no ten może spoiler mi to rekompensuje, a teraz zobaczycie go w noc. No i tak jak myślałem, pięknie prezentujące się LEDowe światła, zresztą na dole również, nie tylko tutaj na górze, no cały samochód po prostu genialny. W nocy natomiast mamy zupełnie inną gamę kolorów na nim, to znaczy już nie mamy fioletu, a bardziej zieleń i niebieski. A mi bardziej się podoba z fioletem. W ogóle zobaczcie, jak przez to szkło widać światła tego samochodu. To jest ciekawe, że owe szkło zmienia kolor na biały. No, znaczy jest to takie dosyć specyficzne, ale nie wydaje mi się, jakoby miało to jakiekolwiek większe znaczenie. E, także z tym też wyglądem was już tutaj pozostawię. E, auto obniżone w noc z zapalonymi światłami. E, I dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No cóż mogę powiedzieć, pozostawiajcie łapki w górę, bo ostatnio ten zasięg spada, strasznie YouTube moich filmów nie rozsyła i też nawet z Peugeot są filmy mniej oglądane, co się nie zdarza. No, z jednej strony macie więcej czasu, z drugiej strony YouTube wam ogranicza moje filmy, a chciałbym, żebyście dostawali ich jak najwięcej. Nowe propozycje luźnych tuningów pod filmem, e, może jakieś inne odcinki macie pomysły, z chęcią je wykorzystam, ponieważ teraz, mimo że nie mam bardzo dużo wolnego czasu, to nie chciałbym kanału zaniedbać i widzimy się, myślę, w następnym. Dzięki wszystkim. Cześć!